Stawia pan na ludzi spoza Bolesławca?
Szczerze mówiąc tak. Ludzie spoza Bolesławca, oczywiście to nie jest jedyne kryterium, żeby ktoś był spoza Bolesławca. Przede wszystkim jest kryterium merytoryczne, natomiast jeżeli będą dwie osoby merytorycznie tożsame, to wolałbym osobę z zewnątrz, która nie działa w układzie zależności koleżeńskich, przyjacielskich w tym mieście. Ludzie generalnie są nastawieni do służby zdrowia, a szczególnie w kontekście jeszcze strajków teraz i tego, jak się to medialnie przedstawia, roszczeniowo. Są, tak będzie. No jest to powiedzmy w ogóle taka cecha społeczna. Ktoś potrafi zrobić dziką awanturę, że na przykład czeka tu pół godziny, nie robi jej, że czekał 6 godzin po 2 dniach wyznaczenia kolejki u swojego lekarza rejonowego, nie dostał żadnych badań, niczego i tam nie powie ani słowa. Natomiast tutaj po pół godziny zaczyna mu się to nie podobać, ta sytuacja. No.
Dlaczego lekarze w przychodniach się też denerwują i narzekają? Mówią, że z nimi też będzie robiony porządek. Pan ma bezpośrednio wpływ na lekarzy w przychodniach?
Bezpośredniego żadnego, ale mówimy o podstawowej opiece zdrowotnej, ale mam pośredni. Zresztą takie działania już mają miejsce. Informuję Narodowy Fundusz Zdrowia o niewykonywaniu kontraktów przez poszczególnych lekarzy. Niewykonywanie kontraktów w tym sensie, wysłałem przepisy, wszystkie stosowne, które w tym zakresie obowiązują. Lekarz podstawowej opieki zdrowotnej, kierując pacjenta do szpitala, ma go leczyć i ma wykonać wszystkie potrzebne badania u niego, co jest kuriozum w Bolesławcu. To się zdarza niezwykle rzadko. Najczęściej jest leczony z sufitu, bez badań, bez diagnostyki, a rozwiązaniem, jeżeli nie ma efektu, jest skierowanie do szpitala, najczęściej z wyssanym z palca rozpoznaniem, czym grubsze, tym lepsze, bo wtedy jest pewność, że zostanie załatwione i zostanie ta diagnostyka zrobiona na nasz koszt, jak gdyby.
Rozumiem, że do tej pory po prostu lekarze nie robili badań takich specjalnych, po prostu wysyłali wam pacjenta takiego w ogóle niezdiagnozowanego?
Ja nie twierdzę, że w ogóle. Powiem tylko, że takich pacjentów niedodiagnozowanych, wysyłanych do szpitala jest około 75%. To jest skala zjawiska, co dla nas daje straty w skali miesiąca kilkudziesięciu tysięcy złotych. Wykonujemy badania te, które powinny być wykonane w podstawowej opiece zdrowotnej. Dlatego efekt jest taki, że lekarze z POZ-ów nie narzekają na swoje warunki finansowe, bądź narzekają, ale jestem w stanie każdemu udowodnić, że tak nie jest. Natomiast my narzekamy i słusznie, bo jak gdyby jest to jedno z wielu obciążeń finansowych naszych, które nie powinny mieć w ogóle miejsca. W ogóle. Notoryczne są sytuacje takie, z jakimi miałem miejsce i mam to udokumentowane, kiedy się wręcz mówi pacjentowi, proszę pana, proszę iść na izbę przyjęć po godzinie 18, tam panu wszystko zrobią. Nie?
I to jest udokumentowane.
A szpital robi, oczywiście.
No, a szpital robi, bo szpital nie może odesłać pacjenta, bo lekarz, który go odeśle, a nie daj Boże coś się stanie, będzie miał sankcję prokuratorską z tego tytułu. W związku z tym robi się to i to POZ-y doskonale o tym wiedzą, że my musimy to zrobić. Musimy zrobić komplet badań, musimy wysłać pacjenta z leczeniem. Tak jak gdyby ten pacjent z POZ-u jest załatwiony naszymi siłami, środkami na nasz koszt. I to jest podstawowa linia konfliktu między POZ-ami. POZ-y twierdzą, że robią to dobrze, natomiast są głusi na dowody, które ja skrupulatnie gromadzę. Bo zbieram rozpoznanie, kseruję to, stan faktyczny po badaniu naszego lekarza. Także jak gdyby od strony dokumentacyjnej do oficjalnej części tego sporu jestem przygotowany, że tak powiem.